Chleb, ale to chusteczka. Chcesz mi wytłumaczyć, żona, gdzie ty mnie zabrałaś?
Zabrałam Cię do japońskiej kawiarni, w której właśnie będziemy testować wiralowy chlebek.
Normalnie z sosami widzę, że się go dostaje.
Tak, i właśnie jestem ciekawa, jak oni to robią. Tną to tak tyci tyci?
No i to się niby tak odrywa, nie? Jestem ciekaw, że to będzie miękkie czy twarde w sumie?
No. No właśnie, więc idziemy zobaczyć. Czekamy już jakieś 15 minut na papirusa, dżem i czekoladę.
I tak, generalnie lokal jest pusty. Zamówiliśmy to QR-em, bo tu się QR-em zamawia. I czekamy.
Może oni go układają dopiero dla nas.
Mam przy sztućce po 20 minutach.
Zbliżamy się coraz bliżej do jedzenia. Zbliżamy się coraz bliżej? Ma to sens?
Możemy się zbliżyć coraz bliżej.
No nie, ale czekaj, czy
Thank you so much. 25 minut.
w końcu już ja bym mogła umrzeć z głodu w tym czasie.
Dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Niby to są kartki, ale zobaczcie, że to wygląda, jakby było w jednym kawałku. Testuj.
Nie wiem, czy tak się dostaje jedzenie w Japonii, ale to mi się kojarzy z Japonią.
No trochę tak, podanie jest takie. W Japonii jeszcze nie jadłbyś ręką, tylko jadłbyś sztućcami albo przez chusteczkę, albo rękawiczkę.
Papirus. Ale to jest taka wierzchnia warstwa, poczekaj.
No właśnie, poczekaj, bo teraz tak, bo to było na wierzchu, a jak to dalej rozerwać?
Dobra, wzięłam część, ale zobacz, rzeczywiście tak jest. Patrz.
No dobra, oderwałaś jeden, tak?
No i kolejny.
Okej, dobra.
Ta górna warstwa jest grubsza chyba, ale tak to są do rozerwania. Chusteczki, zobacz. Można wysmarkać nosa. Żartuję. <laughs> Hihi.
Samo ciasto sprawdźmy.
Maślany chleb tostowy?
Chleb tostowy z większą ilością maślaności w sobie.
Ale taki dobry chleb tostowy, taki z piekarni, nie taki z woreczka.
Aha.
Ej, dobre to. To jest fajne, co mi się podoba. Weź dwa kawałki chlebka, bo jeden ciężko oderwać. I składasz go tak sobie o i moczysz. I to jest idealna grubość.
To jest idealna grubość, widzowie, jak coś, według mojej żony. Idealnie wchodzi taka grubość?
No, idealnie wchodzi. Mega dobra.
Nie, ale szczerze, 53 dirhamy za to zapłaciłem. Kawałek chleba tostowego z sosem czekoladowym.
A sos czekoladowy jest słaby.
No właśnie chciałem sprawdzić i powiedzieć, czy chociaż jest dobry. Jakby się rozpuściła jakąś taką czekoladę Aro dosłownie i ją wlała tutaj.
Ale za to dżem mega dobry.
Fajne, delikatne, no.
No.
Spoko jest.
Dałabym za to 50 dirhamów, czyli około 50 zł. Nie. Jak mi ktoś taki za 15 zł zrobi w Polsce, to będę jadła.
Macie pomysł na biznes.